Jak uzyskać kredyt na zakup komputera? Zakup nowego komputera to często duży wydatek, który może być trudny do pokrycia jednorazowo. Kredyt na zakup komputera jest rozwiązaniem, które pozwala na sfinansowanie tego zakupu i rozłożenie kosztów na dogodne raty. W tym artykule przedstawimy, jakie są wymagania do uzyskania kredytu, jakie koszty się z nim wiążą oraz jak wybrać najlepszą ofertę. Omówimy także, jakie dokumenty będą potrzebne, jakie są warunki spłaty oraz jakie korzyści wynikają z takiego kredytu. Na koniec wskażemy najczęstsze błędy, które popełniają osoby ubiegające się o kredyt na zakup komputera. Wymagania do uzyskania kredytu na zakup komputera. Uzyskanie kredytu na zakup komputera wymaga spełnienia kilku podstawowych warunków. Banki najczęściej oczekują, że wnioskodawca będzie miał stałe źródło dochodu, które pozwoli na regularną spłatę rat kredytu. W praktyce oznacza to, że osoby zatrudnione na umowę o pracę, prowadzące działalność gospodarczą lub otrzymujące regularne świadczenia emerytalne mają większe szanse na pozytywną decyzję kredytową. Wiek kredytobiorcy to kolejny istotny czynnik. Banki zazwyczaj udzielają kredytów osobom pełnoletnim, które nie przekroczyły siedemdziesiątego roku życia w momencie spłaty ostatniej raty kredytu. Młodsze osoby, na przykład studenci, mogą mieć trudności z uzyskaniem kredytu bez poręczyciela lub współkredytobiorcy. Istotna jest również historia kredytowa wnioskodawcy. Banki sprawdzają, czy osoba ubiegająca się o kredyt spłacała dotychczasowe zobowiązania terminowo. Pozytywna historia kredytowa zwiększa szanse na uzyskanie kredytu oraz na korzystniejsze warunki, takie jak niższe oprocentowanie. Jakie są koszty związane z kredytem? Koszty związane z kredytem na zakup komputera zależą od wielu czynników, w tym od oferty banku oraz indywidualnej sytuacji kredytobiorcy. Oprocentowanie kredytu to jeden z najważniejszych elementów kosztowych. Wysokość oprocentowania wpływa bezpośrednio na to, ile ostatecznie zapłacimy za pożyczone pieniądze. Banki oferują różne stawki, które mogą być stałe lub zmienne w zależności od warunków umowy. Do kosztów kredytu należy także prowizja za udzielenie kredytu. Jest to jednorazowa opłata pobierana przez bank za obsługę wniosku i udzielenie kredytu. Prowizja może wynosić od zera procent do kilku procent wartości kredytu. Warto zwrócić uwagę, że niektóre banki mogą oferować promocyjne warunki, na przykład brak prowizji lub niższą prowizję przy określonych warunkach. Nie można zapominać o dodatkowych opłatach, takich jak ubezpieczenie kredytu, które może być wymagane przez bank. Ubezpieczenie chroni bank i kredytobiorcę w przypadku niezdolności do spłaty zobowiązania, na przykład w wyniku utraty pracy lub poważnej choroby. Chociaż ubezpieczenie może zwiększyć całkowity koszt kredytu, w niektórych przypadkach jest to korzystne zabezpieczenie. Jak wybrać najlepszą ofertę kredytową?
Wybór najlepszej oferty kredytowej wymaga porównania kilku kluczowych czynników. Na początku warto skupić się na oprocentowaniu. Oprocentowanie decyduje o tym, ile zapłacimy za pożyczone pieniądze. Warto porównać oferty różnych banków i wybrać tę, która oferuje najniższą stopę procentową, jednocześnie uwzględniając inne koszty kredytu. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy bank oferuje promocyjne warunki, takie jak brak prowizji lub możliwość skorzystania z ubezpieczenia na preferencyjnych warunkach. Promocje mogą znacząco obniżyć całkowity koszt kredytu, dlatego warto poszukać ofert, które są najkorzystniejsze. Nie można zapomnieć o elastyczności warunków spłaty. Wybierając kredyt, warto upewnić się, że bank oferuje możliwość wcześniejszej spłaty kredytu bez dodatkowych kosztów. Elastyczne warunki spłaty, takie jak możliwość zawieszenia rat w przypadku trudności finansowych, mogą być również istotnym atutem. Jakie dokumenty są potrzebne do uzyskania kredytu? Aby uzyskać kredyt na zakup komputera, konieczne jest dostarczenie kilku podstawowych dokumentów. Najważniejszym z nich jest dowód osobisty, który potwierdza tożsamość kredytobiorcy. Bez tego dokumentu złożenie wniosku o kredyt jest niemożliwe. Kolejnym wymaganym dokumentem jest zaświadczenie o dochodach. Może to być zaświadczenie od pracodawcy, umowa o pracę, wyciąg z konta bankowego lub inny dokument potwierdzający źródło i wysokość dochodów. W przypadku osób prowadzących działalność gospodarczą banki zazwyczaj wymagają przedstawienia deklaracji podatkowej P I T oraz dokumentów potwierdzających wyniki finansowe firmy. W niektórych przypadkach banki mogą wymagać dodatkowych dokumentów, takich jak umowa zakupu komputera lub oferta sklepu. Dokument ten potwierdza cel kredytu i może być konieczny, zwłaszcza jeśli bank oferuje kredyt celowy na zakup sprzętu komputerowego. Warunki spłaty kredytu. Warunki spłaty kredytu na zakup komputera zależą od indywidualnych ustaleń z bankiem. Najważniejszym elementem jest okres kredytowania, który określa, w jakim czasie kredytobiorca musi spłacić zobowiązanie. Dłuższy okres kredytowania oznacza niższe miesięczne raty, ale jednocześnie wyższe całkowite koszty kredytu z powodu naliczania odsetek przez dłuższy czas. Innym ważnym aspektem jest wysokość raty. Banki oferują zazwyczaj raty stałe lub malejące. Raty stałe oznaczają, że kredytobiorca płaci taką samą kwotę przez cały okres kredytowania, co ułatwia planowanie budżetu. Raty malejące są wyższe na początku, ale z czasem ich wysokość maleje, co może być korzystne, jeśli oczekujemy wzrostu dochodów w przyszłości. Warto również upewnić się, że bank oferuje możliwość wcześniejszej spłaty kredytu bez dodatkowych opłat. Dzięki temu można uniknąć części kosztów odsetek, jeśli będziemy w stanie spłacić kredyt szybciej niż pierwotnie zakładano. Korzyści z kredytu na zakup komputera.
Kredyt na zakup komputera ma kilka istotnych korzyści. Przede wszystkim pozwala na rozłożenie kosztów na dogodne raty, co ułatwia zakup nowego sprzętu bez obciążania budżetu jednorazowym wydatkiem. Jest to szczególnie ważne, gdy komputer jest niezbędny do pracy, nauki czy rozwijania umiejętności. Kolejną zaletą jest możliwość zakupu nowoczesnego sprzętu, który spełnia wszystkie potrzeby użytkownika. Dzięki kredytowi można pozwolić sobie na lepszy model komputera, który będzie dłużej spełniał swoje zadania i zapewniał większą wydajność. Taki zakup może okazać się bardziej opłacalny w dłuższej perspektywie. Kredyt na zakup komputera może również poprawić zdolność kredytową kredytobiorcy, pod warunkiem terminowej spłaty zobowiązania. Regularne spłacanie rat pozytywnie wpływa na historię kredytową, co może ułatwić uzyskanie innych kredytów w przyszłości, na przykład na większe zakupy czy nieruchomość. Jakie są najczęstsze błędy przy ubieganiu się o kredyt? U się o kredyt na zakup komputera łatwo popełnić kilka powszechnych błędów. Jednym z nich jest niedokładne porównanie ofert kredytowych. Wiele osób decyduje się na pierwszą dostępną ofertę bez dokładnej analizy warunków, co może prowadzić do wyboru kredytu z wyższymi kosztami. Zawsze warto poświęcić czas na porównanie oprocentowania, prowizji i innych kosztów. Innym częstym błędem jest nieprzygotowanie dokumentacji. Brak odpowiednich dokumentów, takich jak zaświadczenie o dochodach czy dowód osobisty, może opóźnić proces uzyskania kredytu lub spowodować jego odrzucenie. Warto upewnić się, że wszystkie wymagane dokumenty są zgromadzone przed złożeniem wniosku. Ostatnim z najczęstszych błędów jest zbyt optymistyczna ocena zdolności kredytowej. Kredytobiorcy często nie uwzględniają wszystkich swoich zobowiązań finansowych lub nie przewidują możliwych trudności finansowych w przyszłości. Skutkiem tego może być zbyt wysoka rata kredytu, której spłata stanie się problematyczna. Warto realnie ocenić swoje możliwości finansowe przed podjęciem decyzji o zaciągnięciu kredytu.